To jest pan Wiesio. Szlachta nie pracuje. No tak! Ale gdzie jest rower? To ja mogę do mieszkań wchodzić. Co ty gadasz? Muszę tak rower znaleźć? Co to było? Chyba piętro wyżej. Jeszcze jedno piętro wyżej, kogoś słyszę. Nie wiem, czy ona ukradła rower. Ale ona ewidentnie ćwiczy z Chodakowską jakby.
A ci tu czego?
O! O! Pani Gosia, no nie wie...
Po coś tu Pieniążki same się nie zarobią, a ja tu streamuję. Good, good.
Ej, rower tu jest!
A co ty tu robisz? Odłóż to!
Nie.
Odłóż!
Nie!
Moje! Leżało, to wzięłam! Odłóż to! Szybko!
<laughs> Zostaw mnie, babo! Zamknij te drzwi! Co za baba? A trzeba ją otłuc. Ja tak nie da... A! Dobra! Tłucz ją! Baba na schodach, no co się dzieje? Paweł! Paweł, mam rower! O, widziałeś to? Dzięki, ziomek. <laughs> Jesteś spoko gościu. Dobra, to lecę, nara.
Rzeczywiście!